Witajcie w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia Ultimate Team na moim kanale. E, od razu mówię, że dzisiaj nie będzie gameplayu, no bo po prostu kogo interesuje gameplay w lipcu. E, no i tak. Zrobiłem tego Mbabu z trudnościami, ale zrobiłem. No i jeszcze nawet nim nie grałem, bo no nie wiem, po co grać Division Rivals. Może zagram jakieś FUT Champions. Nie wiem. Fajną ma kartę. No i ogólnie poza tym skład się nie zmienił. I teraz powinien pokazać wam się taki koncept składu, który sam zrobiłem. I chciałbym, żebyście napisali w komentarzach, e, jaką ikonę na, na ten środek obrony kupić, tam powiedzmy, że do miliona. No, także piszcie w komentarzach. I też piszcie, czy taki skład miałby sens, bo w sumie nie jestem zbyt dobry w budowaniu składów. E, no a poza tym, no to przygotowałem dzisiaj parę paczek. E, zamiast meczu to sobie po, pootwieramy paczki po prostu. Myślę, że spoko opcja. E, no i jakie my tu mamy paczki? Dwóch rzadkich złotych, jeden rzadki złoty, jeden rzadki złoty. osiemdziesiąt trzy plus, osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dwa. No dobra, czyli na początku te z jednym rzadkim piłkarzem, od najsłabszej do najlepszej, typowo. João Mario, chyba go mam nawet w klubie, więc Quixel. A nie, jednak nie mam. A, i on jest wymienny, to dobra. Na listę transferową. Kolejna paczka. Nie wiem, czy też wymienna, czy nie wymienna tym razem. Ruben Neves, to mam w klubie na pewno. Ale też jest wymienny, więc luz. I też może będzie coś kosztował, bo osiemdziesiąt dwa teraz coś tam kosztują. Teraz z dwoma rzadkimi.
Mamy Çalhanoğlu i Borja Valero. Trzeba squicksellować, bo jest niewymienny. No i dwie ostatnie paczki, takie nawet fajne, bo mamy gwarancję ekranów. Chociaż osiemdziesiąt trzy, no to może być U C L, nie ma ekran. Nie ma walkoutu, ale są ekrany, Hiszpania śpiewa, Canales. No i teraz osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dziewięć. Najgorzej to nie wiem, kto może być. Jakiś ten... Dobra, jest walkout. E, screen. Firmino? Ej, dobry traf. Nice. Nie wiem, ile on wchodzi na rynku, ale dobry traf. czterdzieści ka. No ale jest spoko. Nie liczyłem na nic praktycznie w tej paczce. No i dobra. Także piszcie w komentarzach propozycje. No i dobra. No i to by było na tyle w sumie. Taki krótki filmik, no ale co ja mam nagrać? Może draft bym nagrał w sumie, bo no przynajmniej by coś było. A nie wiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.